Dochody budżetu powiatu na rok dwa tysiące pierwszy ustalono na kwotę dwadzieścia osiem milionów sześćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych, wydatki na kwotę dwadzieścia osiem milionów dwadzieścia siedem tysięcy złotych. Nadwyżka budżetowa w kwocie czterdziestu dwóch tysięcy złotych przeznaczona jest na spłatę pożyczki zaciągniętej w Wojewódzkim Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Poznaniu. Utworzono dwie rezerwy, ogólną w wysokości stu piętnastu tysięcy złotych i celową sto pięćdziesiąt tysięcy złotych na wydatki związane z oświatą. Wśród zaplanowanych inwestycji i wydatków znalazły się remonty i modernizacje odcinków dróg Stara Dąbrowa-Gościeszyn, Kopanica Mała Wieś, Wojciechowo-Karna, Żodyń Stara Tuchorza, Sączkowo-Kluczewo, Śmigiel-Mochy oraz ulica Lipowa w Wolsztynie. Kolejną inwestycją jest kanalizacja deszczowa we wsi Siekówko. Komenda Powiatowa Straży Pożarnej planuje zakup samochodów w kwocie pięćdziesięciu tysięcy złotych oraz trzynaście tysięcy na zakupy inwestycyjne. Powiatowy Zarząd Dróg otrzyma nowy samochód Lublin, piłę do cięcia asfaltu oraz zagęszczarkę. Nowy samochód będzie miała także Powiatowa Inspekcja Sanitarna. Przeznaczono na niego czterdzieści trzy tysiące złotych. pięćdziesiąt tysięcy trafi na budowę Wolsztyńskiej Sali Środowiskowo-Sportowej, natomiast sto czterdzieści tysięcy do S P Z O S na zakupy inwestycyjne.
To ostatnia sesja rzeczywiście w tym mijającym tysiącleciu, jak również schyłku końca dwudziestego wieku, jest również połowa kadencji, która dobiega końca i na dzisiejszej sesji między innymi podsumowaliśmy pracę Rady Powiatu Wolsztyńskiego w ciągu tych dwóch lat. Na dwudziestu dziewięciu sesjach, które miały miejsce, Rada ogółem podjęła sto dwadzieścia dziewięć uchwał i z czego jesteśmy bardzo zadowoleni. Wszystkie te uchwały zostały podjęte zgodnie z obowiązującym prawem, nie uchylone jednocześnie przez organ nadzorujący, jakim jest Regionalna Izba Obrachunkowa. Z tych tematów istotnych, którymi borykała się Rada, to przede wszystkim sprawy dotyczące budżetu. Na chociażby dzisiejszej sesji podjęliśmy uchwałę, bardzo istotną uchwałę, która określa budżet na rok przyszły. Budżet, który z pewnością będzie budżetem trudnym. Niemniej jednak, jakikolwiek by on nie był, musi być realizowany i musi być to budżet, jak zwykle, budżetem kompromisu. Chociażby w dyskusji nad projektem tegoż budżetu wiele ścierało się różnych głosów na temat tego, czy te pieniądze należałoby przeznaczyć na walkę z bezrobociem, czy też na e, straż pożarną. E, Niemniej jednak w końcowej jak gdyby sentencji wybrano ten złoty środek i uchwała dotycząca budżetu na rok przyszły została przyjęta. Dobiega końca Połowa kadencji. Jesteśmy u schyłku nowego tysiąclecia, u schyłku nowego wieku. Czeka nas rok przyszły, który będzie z pewnością rokiem trudnym. Ja chciałbym w imieniu wszystkich radnych, w imieniu całej Rady Powiatu Wolsztyńskiego, w imieniu zarządu powiatu życzyć wszystkim mieszkańcom, aby w tym nowym roku, roku dwa tysiące pierwszym, mogliśmy rozwiązać te najistotniejsze problemy, problemy z zakresu bezrobocia. To, aby to bezrobocie obniżyć do maksymalnego rozmiaru, aby społeczeństwo miało łatwiejszy dostęp do służby zdrowia, do oświaty. Chciałbym jednocześnie życzyć wszystkim mieszkańcom Wolsztyna oraz gmin wchodzących w skład powiatu wolsztyńskiego, aby ten rok był rokiem dla nich szczególnie pomyślnym, aby wszelkie problemy zawodowe, problemy w życiu osobistym mogli Państwo rozwiązywać na bieżąco, bez jakichkolwiek konsekwencji negatywnych. Dziękuję bardzo.